Dobra, przywitajcie się. No, dzisiaj luźniejszy odcinek. Hades.
Tak.
No, jest git. Dobra. Co ja mam w ogóle tutaj robić? I czemu jestem martwy?
To już dalej.
Halo. No, szybciej, dokończę to.
Yeah, boy.
Kurde no!
Spokojnie, Andrzej, nie denerwuj się.
Sam się nie denerwuj. I gdzie jestem?
Zleciał!
Ja pitole, jak... No jak wleciał jak dzika kuna w agres, no. No. O kur... O kur...
O, shit!
Ale
S,
Nie żyje.
spadamy.
S.
Cicho!
S.
Nie.
S.
Ładnie, na dwa hity.
No. Czekaj, ja nie wiem, jaki ja mam kolor. A, ja mam żółty. Już wiem. O kurwa, spierdalam.
Auć. Zawsze ja jak
Ginie jako pierwszy, pamiętaj.
Tak. No, zostaw mnie, no, cieciu.
No. O, żyje.
Jep. Zdzidy.
Uzi.
O kurwa, spierdalaj! Spierdalaj!
Nie wychodzę.
Spierdalaj.
Ej, no ten.
A kysz time. O kurwa. No nie, no co to kurwa jest za spisek? Jebane patusy. No zostaw mnie. No jeszcze mój wąż mnie atakuje, no co?
O nie!
O kur... Ja.
Tak jest.
Musimy jeszcze zmontować film no, dzisiaj.
Tak. No prawie. O shit. Dziękuję bardzo, nie musiałem nic robić.
Ja psa... No co jest, kurwa?
Nic nie muszę robić.
A spierdalaj. To jest twoje.
Ten pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina.
Oh fuck! Oh fuck! Nie!
To co to jest?
Co to miało być?
Co to kurwa jest?
To było chamskie.
No to się zna. Chamski ty jest. Czekaj, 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 żyłeś?
Oh fuck! Oh fuck! Nie!
O shit.
Nie!
O, no nie! O nie!
Nie!
Żyję. Nie!
Nie! Nie! Nie będą!
No ty mendo.
S, S, S.
Wyrwać, nie?
A kysz. O kurwa.
Uuuu!
Au.
Żyję.
To było nie fair.
Dawaj go! Nie ma broni, no! No walcz jak facet.
A tam pizda jesteś tyle w tym meczu.
Dobra. A tam nie maruś. Właśnie, nie maruś.
O kurwa!
Motherfuckers!
Jebany cheater.
O nie!
No spierdalaj, czemu my jesteś? No co za...
O nie! Nie, nie, nie strzela się takiego!
No, bez jaj. Laga miałem.
Ja! Chłop co przegrał!
Super.
To...
Laga miałem.
Chłop co przegrał, tak, laga miałeś, ciota jesteś i tyle.
Aha, bo już nie można, zapomniałem, że jesteś u ciebie.
No to zawsze u mnie jesteśmy, jakoś nigdzie się nie laguje.
Fuck!
Laguje zawsze tylko wtedy, kiedy
Co
Nie,
nie przegrywasz.
to było?
ma zawsze.
Nigdy nie laguje.
Jaka to była wojna?
Nie wkurwiaj mnie dobrze, bo cię wypierdolę stąd.
Sam sobie wrócę.
Grałeś?
No coś to wynoś się, no. Spierdalaj. No właśnie widzę, jak to robisz.
No, ej, no.
Pomogę ci spierdolić stąd.
O nie!
As.
Ruski.
No kurwa, no nie rzucaj się na mnie melepeto, no.
O!
O.
Gdzie to jest? O, znikło.
Gdzie jest ten? Gdzie się podział ten kara? No dlaczego mnie wyjebało?
Znikło.
O nie!
Tak, dobrze.
Dobra, wydaje mi się, że czas na przemoc.
Dobrze.
O fuck!
O shit.
Minigun!
Włącz!
O nie! Już ta broń, nie!
Aplikację dostałem. O.
O kur...
Nie! Ma nóż! Ma nóż! Ma CS-a.
Wiem! Wiem, że mam nóż! Przecież wróciłem!
Za dużo CS-a.
No to możesz podać, bo już nie jestem w stanie go zajebać. Wręcz.
Jestem. Jestem.
No nie, skończył mi się, jak to?
Haha.
Bo już wybił ci ten ogór, ci wybił z łapy, Szymon.
Co jest? Gdzie to jest?
Fuck!
I czemu była broń nagle z dupy znikła?
Oho, Claygun.
I co, tak z dupy panią wyciągnął? Łódź? Ej, no sam się zaklej. No odklej się.
Nie!
Ez.
Nie no, nie mogę z tą przegrać. To... Ujma na honorze, że tak powiem.
Nie, tutaj nie ma.
Get the fuck out.
To nie ty wziąłeś!
Kurwa!
Spadł.
Zamknij ryj, dobra?
Nie. Boże.
Ała.
Ja pierdzielę.
Ale ci teraz skopa dam.
Muszę się bardziej skupić na grze. No nie mnie, no!
A co ty myślisz, że tylko, że tylko można?
Ale on wygrywa, no co ty się z nim współfalasz, Żydzie? Jebany.
Żydek.
Mamy Żyda na pokładzie.
S.
Jaja sobie robisz chyba.
Opa!
Nie, mówię ci, zaraz się odpalę, zaraz i będziesz kurwa leżał.
Żyda na...
Nie!
Odpala to się silnik.
Dawaj, dasz radę. No i...
A ten gdzie?
Ten leci sobie u góry.
Powiedz mi to gówno. Jeszcze żyje.
Ale on ciebie atakuje.
Nie atakuję, kurwa!
Wyższego. Czekaj, kim ja jestem? Ja jestem niebieski.
Nie no, co ty za węż?
Niebieski!
Wąż?
Wąż rzeczny, kurwa!
Węż. Jest niebezpieczny.
<laughs> Spierdalaj mi z drogi, kurwa!
Wąż rzeczny jest niebezpieczny. Red alert. Wąż rzeczny.
To będzie taki timer ustawię.
Kurde, co ty wyprawiasz?
Taki i muzykę od Dreama. Będziemy wiedzieć, ile czasu nam to zajęło, zanim tu spadliśmy.
Teraz.
Ej, ej. Ja laga, ej, ja tylko serio laga miałem.
Wszyscy mieli.
Nie miałem podłoża.
No dobra, zaufam ci, no, bo ci dobrze szło, więc dziwne, żeś tak wleciał bez powodu.
Strzelamy gdziekolwiek.
No.
O kurwa.
Strzelamy gdziekolwiek.
Nie obraża.
Synek.
No kurwa, wyłaź spod tego jebanego krzaka, no.
Diglem.
Co to miało być?
Weź z tego diglem to pesek. Nie!
No jak?
Ej, coś zginąłem?
Nie, żyjesz.
S.
A gdzie? Czemu ja spadłem?
No bo żebym cię wyjął z digla.
Aha, super.
No nie przechodź przez...
Ściany. Co ty do mnie mówisz? A dziesiątka już czeka.
Dawno nie grałem w to, jestem słabszy. Kurwa. No spierdalaj, no.
Rzeczny. Jest niebezpieczny.
O kurwa.
Ostrzegam, wąż rzeczny.
O, dziękuję za pomoc.
Au.
Aha! No kurwa!
Papa!
A też on jest szefem wszystkich szefów.
Ała.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Oj.
A dziesiątko polega właśnie.
Kurde,
Ogólnie montażysty nie ma tutaj z nami, w sensie naszego kolegi, którego znacie z
Odwrót!
Przeżyję.
drugoplanowych ról, bo jest
Kolej.
Au, już nie żyję.
zajęty i niestety nie mógł dzisiaj z nami pograć. Znicze postawmy dla Hakurejego w komentarzach. Miejmy nadzieję, że wróci szybko.
Nie.
Co nie? Chłopaki?
Tak, dokładnie.
No kurwa, no nie za...
No Hades!
No chuju nie myty mały.
No ta. Patego.
Farta masz, nie? Przyfarciło mu się.
Rozpierdolę myszkę teraz, nie? W tym meczu już to widzę.
Przyfarciło mu się. No, no, no mnie pocałuj.
Chodź, Ciuniu.
Ja pierdzielę.
Siuniu. Że poleciał w powietrze.
Panowie.
Nie wiemy.
Poleciał to twój stary po mleko 10 lat temu i nie wrócił.
Już nie żyję, no świetnie.
I tyle w temacie.
Pucko. Pit.
Ej, czekaj, no bo ja chyba zapomniałem jak się... Ej, no wyjebałeś go poza mapę! To dobra, powodzenia.
Chodź tu.
<laughs>
I gin!
Wygrałem oficjalnie.
Tak, sobie to ma.
Pisać mi w komentarzach, kto wygrał.
<laughs> Ej, to musi być, bo ja będę wycinał z tego najciekawsze momenty, więc mogę się postarać się trochę.
O nie, czarna dziura!
Żeby było śmiesznie, to i to na pewno tam będzie. Powodzenia.
Dobra, nie atakujmy się, żółty. Teraz musimy przeżyć.
Co się stało?
Gin!
Co się stało?
Ej, uwaga! Nie! Nie!
S.
Au. Świetnie.
S. Dobra, powoli się odgrywam. O, Mr. Glue.
Lugan, nie! Ej, dobra, przyczep się szybko.
No wiem, specjalnie.
No ty mendo mała. Dobra, mam to.
No tylko, że i tak to wygrasz teraz.
No,
Chyba, że cię zabiję.
no kurde!
Strzelaj w niego, no.
Dawaj go! No, ręka mi się skleiła. <laughs> Ręka mi się.
No.
Chwila, nie ma mnie.
Spoko.
Znaczy jestem, ale no...
Dawaj, strzelaj go!
Co jeszcze? Czemu mi się minigun wziął? Przeżyłem tego! Co się kurwa stało?
I tak wygrałem. Aha.
<laughs> Śmiejesz się jak ten...
Mistrzuniu.
No przestań mnie napierdalać! No masz też tego drugiego pojebańca.
Wait. No skaczę po powietrzu, to ja nie wiem, co lepsze, to jest chodzenie po wodzie, czy skakanie po powietrzu?
Chyba skakanie po powietrzu. Gorzej jak idziesz.
O fuck!
Czy ty... Jezus, spadłem.
Gorzej jak zwątpisz, bo jak zwątpisz, jak jesteś w wodzie, to twój najwyżej się ten, będziesz pływał, ale jak zwątpisz latając w powietrzu, to koniec.
Nie!
No to jest kurwa!
Zwątpiłem. Zwątpiłem.
Zwątpiłem, nie?
<laughs>
Someone's loading.
No nie ma tu buchów leży.
Z tym Indianinem.
Słowiański przykład, czekaj.
Kurwa, wygrałeś, no.
Daj to!
Czemu wszystko pęka?
To żółtym!
Haha, słowiański przykład.
Czemu ci tak dobrze idzie dzisiaj?
No bo ty się napchałeś głowę jakimiś pierdołami o żabach i próbujesz na siłę zainteresować tym innych.
Co ty pierdolisz? Najebałeś się czegoś?
Nie! A!
Napchaj sobie głowę jakimiś pierdołami o żabach.
A!
To jest jasne, żołnierzu?
Nie! Żyję! Już nie żyję!
Pani! No.
Myślałem, że cię węże zagryzą, szczerze mówiąc.
Bez. Nie, jestem pan Żabka. Przeczytałem 1500 książek o postępowaniu z ludźmi. Nie! Kurde.
O kurwa.
Dobra. A nie przeczytałem jak się poradnika, jak się wgra w grę.
Papa!
No.
Guide.
Widzi
Take...
O, shit.
Titanic, take me away.
Nie!
Czekaj, jak to było?
Jesteśmy w...
O kurwa!
O fuck!
Skończył się!
Skąd? O kurwa.
O fuck! Ty latasz!
Kłe, kłe, kłe.
Nie, party, dara.
No wygrał jeszcze.
No jak on wygrał?
Skoczył na tym, dostał w stopę.
Ty kłamco jeden! Nie możesz w to wierzysz!
Dawaj, Digla. Golden Koi.
Eagle Master normalnie.
Digl.
No zostaw mnie, kurwa, Hades.
Przez was.
Ja nie jestem Hades, czy ty to wiesz?
Cześć H10.
No jak nie, a kim jesteś? No Hades. Przecież nawet masz taki nick na Discordzie. Bym pokazał, ale mi się nie chce przeznaczyć sceny.
H10 Chan. To jest Hades podłoga podłoga.
No właśnie. Bo na podłodze śpi, to dlatego podłoga.
No zamknij pysk!
<laughs>
<laughs>
Pysk to makrowa i twoja Nie doszła jeszcze. Aż umarłem. Ze śmiechu.
Kurwa! Spierdalaj!
Skończyło mu się paliwo.
To pasa... No co to kurwa było, no?
A mówiłem, nie tankuj LPG.
Czemu cholernie wierzysz?
Mówiłem, nie tankuj LPG.
No bo... A czemu miałbym mu nie wierzyć?
Teraz sobie tam siedź.
Strzelaj się. Strzelaj.
Spoko.
No dezerter. No mówiłem dezerter.
No nie, kamper kurwa. Napierdalajcie się, ja mam dość tego napierdalania się ciągle.
<laughs> Kamper chyba taki na kołach.
Przecież ty cały czas stoisz w miejscu i chuje robisz.
Strzelam.
Tak, kurde, pokażę ci, wyciągnę ci fragmenty później i będzie po prostu fragment Szymon stoi. Dosłownie nic tam się nie będzie stało, po prostu będą przybliżenia to, jak stoisz w miejscu.
Będzie dezerterskie chwile Szymona.
<laughs> O.
<laughs>
Taki fragment 10 minut, potem 3 minuty śpiewany moment, 10 minut dezerterskich chwil Szymona.
Dezerterskie.
Już też.
Wypadł!
Mirek spot.
Ty się nie ryj!
Mirek spot. O, trafiłem, no.
Wow.
<laughs>
Wow.
To poważnie.
S. Byłeś znacznie słabszy pod względem życia niż ja. No spierdalaj to kurwy, no.
Czy ty to widzisz? Żyję. Jeszcze. Nie, dziwo.
Od wejścia w lawę się nie ginie od razu.
Dawaj tego kija.
Dezerterskie chwile Szymona.
No jakie dezerterskie? Przecież ja tu walczę
No dobra, no teraz napierdalasz się jak...
walczę na lewej flance.
No co jest?
Ja tylko przeczekuję. Tym kijem chciałem cię dawaj. Ajajaj.
Ty mi zajebałeś właśnie heada z Digla?
Snacks, kurde. Digla, heada z Digla. Opłacało się grać w CS-a. Global Elite. Na zdjęciu.
Ale odwal się ode mnie!
Na zdjęciu.
Tak. Hades, spokojnie.
No bo co nic nie muszę robić. Waleczna poza teraz była. Poza wygrana to była. Hades się tam dezerteruje w krzakach. Albo na dwójeczkę poszedł, nie wiem.
Przypuszczam, że obie te rzeczy.
Ej, co to było? Ej, ta włócznia wróciła jak...
Jebany trójząb. Posejdon.
Moja dzida. Moja dzida. Pał, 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 pał.
Ale o, przeleciały w końcu.
Mysie. Ten to wcisnąłem. Ej, kto mi to wcisnął? O, dobrze. No. Kuśka. Żyje. Co ty robisz?
<laughs> Ty.
Pyk. Pyk.
Skillsy. Nie no, ale wygrywasz mocarnie, bo Miki cały czas mi odbiera ten.
Co się stało?
Nie ma...
O! Co się stało? Czemu ja przez ścianę przelatuję? Czemu teraz salta robię? Widzisz, jakie salta? Au! Salta. Syksa.
Jest.
Klask, klask. Klask. Gdzie jestem?
No nie!
O, fuck. Żyję. Wojtek. Pyk. Nine! Nine!
Tak na dziurę użył.
Gdzie?
W dupie na supie, powodzenia.
No spoko.
Kurwa! Nie, nie, nie!
Żyję.
No ja pierdolę.
Brawo ja.
Żydom się nie dziękuję. <laughs> Żydów się gazuje, nie żartuję. <laughs> Jakby nie możesz zarabiać jeszcze na tym filmie, ale gdybyś mógł, to byś dostał demonetyzację.
Co jest? No dajcie mi gdzieś wejść!
Dajcie mi gdzieś wejść.
Bancor to...
Nie. Biała kartka, dajcie mi gdzieś wejść. Ej no, daj się uderzyć.
The property of Poland.
Tylko we mnie strzelają, tak?
Tak, tylko ciebie.
Chłopcy się własną pułapkę złapał.
Ej, no on tam stoi w tych krzokach.
No.
Weź go jebnij tym patykiem.
Próbuję.
Dobrze.
Jak?
Co się...
Wy dostaliście po 50 na łebka hitów, ale i tak żyliście jeszcze. O, broń mi z ręki wypadła, super. Jak wygrywam?
No i teraz pytanie, kto weźmie. Ja chcę dynkę teraz.
A jak chcę gwiazdkę z nieba.
Nie, nie! No nie.
On to będzie mnie atakował, żeby było śmiesznie. Hades, weź mnie już pomóż.
Zaraz Szymon ściana.
Ja tracę życie czy nie?
Dajemy go na łeb.
No?
Tracę życie czy nie?
Tak. A u ciebie?
Uwaga!
No właśnie nie.
No to wiesz, o co mi chodzi.
No właśnie widzę, tylko czy ja wam zadaję jakiś damage?
Właśnie nie wiem. Ja wam jakiś tam zadawałem, no bo jak Hades tak to było.
Ale nie wiem, czy ja go po prostu nie wykończyłem przez przypadek.
Dychasz.
Tak? No bo ma tyle karty, może to.
Uwaga, Szymon, bo on się zabije.
Ale w ogóle to wiesz jakieś życie, bo ja już szatan jest. Że chcę sprawdzić.
Weź swoim w miejscu, nie atakuj mnie. Zajebie cię.
Ja tak ci będę. Że ja tak stoję na górze, więc strzelam przy okazji.
No bo w teorii coś dostajesz. O.
No, zginąłem.
Dobra, no to teraz walka pomiędzy jednym a drugim.
Ej, to już nie żyjesz, Szymon?
To był test. Na COVID-a. Ja
Tu macie chyba zwiększone życie, bo wlazł na kolec i nie zginął. To musicie mieć po prostu więcej życia.
Że ja 7 razy wbiłem na koles.
No właśnie, a kolec zabija normalnie na hita. Dobra. Tak.
Idziemy GTA, ale potem idziemy GTA montować.
Nie montujmy GTA. Zmontujmy to najpierw.
No ale właśnie GTA by było ten.
Ej, ale dajcie mi tą dynię, please.
Ale to jest łatwiej. Dobra, no możemy z GTA spróbować.
Dajcie mi dynię!
Dobra, masz, daj mu, no.
No i we mnie, no leży we mnie, nie?
Ta dynia jest chyba najmocniejsza, jeśli dobrze pamiętam.
Chyba coś nie macie cela dzisiaj.
Jakby w tej grze kiedykolwiek cel miał znaczenie, przecież taki aim assist, bez aim assista ta gra nie miałaby sensu. I no nie stójmy w jednym fragmencie, bo większy damage może nam zadać łatwo, mniejszym kosztem.
Strzelam centralnie w niego, a to leci nie wiadomo gdzie. Rozrzutnik gnoju tej.
No ja tu się z nim bawię, nie? Ale no to musisz go napierdalać go.
No to ja stoję i strzelam po prostu i trafię.
Słuchaj, nie próbuj tą przednią wagą prawie nigdy mnie nie próbuj tak. Nie próbuj z nią trafić.
Nie trafiacie coś.
Ty masz już go HP centralnie.
No. Aż tak z 10% jakby się zastanawiał.
8, 7, 3, 2, 1,
Dobra, kończymy grę.
0. Wow!
Ale czekaj, nie strzelajmy się teraz.
Zadałem final shota.
Ej.
Chodź, tańczymy, potańczymy sobie.
Oj.
Robisz moonwalka czy nie?
Na Fralu bym ci zrobił, ale nie tu. Czekaj.
Chcesz?
Moonwalk mój, czekaj, czekaj.
Nie zastrzelcie się, bo ja wam się tak nie dam.
To jest mój moonwalk, czekaj, bo to.
Dawaj.
<laughs> I to wyszło.
Taki na dupie trochę.
Dobra.
To nie, to nie dostałeś.
Aha.
Dawaj, bo mi się zaraz herbata rozgotuje.
Nie wiem.
Aha, no to fajnie, bo on teraz ma takie dosłownie, to jest... On nie może przegrać.
Ej. Dobra, to chyba koniec odcinka.
Czemu? Co?
Zlagowało się wszystko.
Tak?
No. Umieju Hadesa.
Dobra, no to tak, do widzenia. Pożegnaj.
No to nie, czekaj. Pożegnajmy się jakoś tak. Bo to się wytnie po prostu, tylko...
No właśnie.
Czekaj, to jako od nowa.
Nie no, zostawię to. No.
To się wytnie.
Zostawię to, będzie śmieszne.
No to więc dziękujemy wam za obejrzenie tego, o ile można to nazwać odcinkiem.
No, mam nadzieję, że się spodobało, właśnie stoję. Ja się wam powiem, właśnie stoję na skrzynce i wymachuję shotgunem, tak jakbym machał, więc możecie powiedzieć papa.
No więc papa i no ja mam laga, więc to pa.
Papa. A Hades się pożegnasz?
Wróci. Nara.
Serio.
<laughs> Dobra.
Nara.